W kraju, a do tego jedna z odsłon czempionatu Starego Kontynentu i to o najwyższym współczynniku 20. Co rok przed zawodami pojawia się szereg plotek dotyczących obsady z zagranicy. I teraz mówiono o kilku znanych nazwiskach, które miały rzekomo pojawić się na odcinkach specjalnych, ale to niemal tradycyjnie skończyło się na domysłach. Jednak to nie dziwi, bowiem to już nie te czasy, kiedy Europa miała przewagę sprzętową i przyjeżdżała do nas po łatwe punkty. Ostatecznie lista startowa zawierała nazwiska 94 załóg. Zawizowanych inostrańców pojawili się jedynie wielokrotny uczestnik Mistrzostw Świata Czech Paweł Sibera oraz Ukrainiec Wasyl Rostocki. Nie przyjechał natomiast widniejący na liście zgłoszeń Enrico Bertone. Trasa rajdu liczyła w tym roku 1016 km, w tym 23 odcinki specjalne o długości niemal 280 km. Zanim jednak impreza ruszyła na dobre, rozegrano na krakowskich Błoniach 2,5-kilometrowy prolog. Z numerem 35 Łukasz Sztuka i Zbigniew Cieślar w Skodzie Felicji Kit Car. Młoda załoga była faworytem w klasie A6, a także miała aspiracje do wysokiego miejsca w klasyfikacji generalnej oraz F2. Prolog ukończyli na 14. miejscu. Numer 22 to kandydaci do zwycięstwa w Ośce oraz wysokiej pozycji w klasyfikacji generalnej. Mariusz Ficoń z nowym pilotem Markiem Kusiakiem w Seacie Ibiza Kit Car. Po prologu 10. lokata. 21 to Damian Gielata z Maciejem Baranem w Seacie Ibiza grupy A. Liderzy Mistrzostw Polski w klasyfikacji aut z napędem na jedną oś rozpoczęli spokojnie od 11. pozycji w prologu. Numer 20 to załoga Polsatu Tomasz Kuchar, Maciej Szczepaniak i ich Volkswagen Golf Kit Car. Po znakomitym starcie w Elmocie wróżono im tutaj wysoką pozycję. Ponadto mogli skonfrontować swoje umiejętności ze znakomitym Siberą. Rozpoczęli wyśmienicie na prologu 7. miejsce. Z numerem 16 Wiesław Stec i Maciej Maciejewski w Mitsubishi Lancer Evo 3. To pierwszy duet z bardzo mocnej w tym roku grupy N. Prolog ukończyli na 16. miejscu i 5. w NC. Kuzyni Paweł i Tomasz Dytkowie zdołali odbudować samochód po wypadku na Elmocie i stawili się na starcie. Kibice ciekawi byli, jak ich wyremontowany Lancer Evo 4 z numerem 15 wytrzyma trudy rywalizacji. Na razie po prologu 12. miejsce w rajdzie i trzecie w grupie N. Zbigniew Stec i Robert Bromke w Lancerze Evo 5 z 14 to kolejni kandydaci do czołowych miejsc w N4. Prolog pokonali dość ostrożnie, kończąc go na 6. pozycji w grupie i 18. w generalce. Już na Błoniach pożegnał się z rajdem Jan Kościuszko. W ciągu 2 dni w jego aucie zepsuł się drugi silnik. Jarosław Pinelec z Maciejem Wodniakiem w Lancerze Evo 5 z 11 przyjechali do Krakowa z postanowieniem zwycięstwa w grupie N. Pierwszy krok zrobili, wygrywając w tej kategorii prolog. W generalce zajęli 6. miejsce.
Faworytami Enki byli jej triumfatorzy z rajdów warszawskiego i Elmotu, Robert Herba z Jackiem Ratę w kolejnej Evo piątce. Załoga z numerem 10 popełniła błąd i ustąpiła na Błoniach Pinelesowi, plasując się w rajdzie na 8. pozycji. Jednak to dopiero pierwsze 2,5 kilometra rajdu. Cezary Fuchs i Mikołaj Madej w Toyocie Celice GT4 z dziewiątką należeli do tych załóg, które miały walczyć o zwycięstwo. Prolog ukończyli na 5. miejscu. Marek Gieruszczak zmienił pilota. Na prawym fotelu zasiadł Artur Skorupa. Ich Celica GT4 oznaczona numerem 8 pokonała trasę na Błoniach bardzo widowiskowo, osiągając czwarty czas dnia. Leszek Kuzaj i Andrzej Górski w Subaru Impreza WRC z numerem 7 pokazali na prologu także niezwykle widowiskową jazdę. Niestety, nie po raz pierwszy nadmiar fantazji doprowadził Leszka do popełnienia błędu. Załoga uderzyła w krawężnik, urwała dwa koła i w konsekwencji dojechała do mety tego odcinka dopiero na 72. miejscu. A to największe rozczarowanie rajdu Ukraińcy Rostocki i Donskoj. Po dachowaniu i serii dziecinnych błędów wycofali się po 16. odcinku z rajdu. Natomiast Paweł Sibera i Petr Gross w Skodzie Octavii Kit Car z numerem 5 spisywali się o niebo lepiej. OS na Błoniach zakończyli na 9. miejscu. Z numerem 3 wystartowali Janusz Kulig i Jarosław Baran w Fordzie Escorcie WRC. Przed rajdem mówiło się, że właśnie oni mogą na własnym terenie pokonać Hołowczyca. Pod jednym wszakże warunkiem, że wytrzyma ich odmawiające posłuszeństwa auto. Na prologu wszystko poszło dobrze, uzyskali trzeci czas dnia. Mistrzowie Polski Robert Gryczyński i Tadeusz Burkacki w Toyocie Corolli WRC z dwójką byli również zaliczani do grona faworytów. Prolog ukończyli na drugim miejscu. Krzysztof Hołowczyc i Jean-Marc Fortin w Subaru Impreza WRC z numerem 1 jechali w prawdziwym tłumie kibiców. Faworyci rajdu rozpoczęli go według planu od zwycięstwa na pierwszym odcinku specjalnym, choć kibice, których było ponad 100 tysięcy, sprawy im nie ułatwiali.
Robert Herba, oglądajcie Motowiadomości.
Pierwszy etap, tak zwana pętla krakowska, rozpoczął się dnia następnego. Zawodnicy mieli do pokonania 12 odcinków specjalnych o długości 191 km.
To jest ciekawy rajd. Dzisiejszy dzień będzie chyba decydujący. Będzie bardzo gorąco. Ja myślę, że konkurencja jest dobra. Sam fakt, że już zawodnicy z zachodu nie przyjeżdżają tutaj po to, żeby wygrać, żeby złapać łatwe punkty do Mistrzostw Europy, świadczy o tym, że obawiają się polskich zawodników i to dobrze. I myślę, że jeżeli doprowadzimy naszą ligę, że tak ją nazwę, do takiej jakości jak we Włoszech, to nikt nie będzie przyjeżdżał.
Hołowczyc i Fortin od pierwszych kilometrów doskonale wywiązywali się z roli faworytów. Wygrali odcinki specjalne numer 2, 3 i 4. Na piątym ustąpili jedynie Kuligowi, by szósty i siódmy zapisać na swoje konto. W połowie pierwszego etapu oczywiście prowadzili.
Na pewno będziemy walczyć o to, żeby wygrać ten rajd. Tak jak zawsze zresztą. Natomiast wynik jest na mecie i tam trzeba być.
Gryczyński i Burkacki zaprezentowali znane walory, czyli bardzo precyzyjną, szybką jazdę, ale bez przekraczania niebezpiecznych granic. Na pięciu odcinkach zajęli trzecie miejsca i na takiej pozycji znajdowali się po 7 OS-ach. Ich strata do lidera wynosiła prawie 46 sekund.
90. Łuk prawy 80, 3 lewy zacisk.
Znajomość trasy, przynajmniej w tej pętli piątkowej dzisiejszej, jest może troszkę lepsza niż innych zawodników, ale z drugiej strony mój zasób wiedzy o tym samochodzie nie jest jeszcze tak duży, jakbym sobie życzył, ponieważ <clears throat> na ostatnim rajdzie nie udało się nam zbyt wiele odcinków przejechać. Żałuję tego bardzo i przede wszystkim pod tym kątem. Natomiast na pewno damy z siebie dzisiaj wszystko.
Kulig i Baran rzeczywiście dawali z siebie wszystko. Jechali bardzo szybko, jednak Hołek był na każdym OS-ie o kilka sekund lepszy. Jedynie piąty odcinek specjalny zapisali na swoje konto, na pozostałych pięciu byli za liderem. Po siedmiu tracili do niego 22 sekundy.
Jakie oczekiwania? Oczekiwania w tej chwili dochrapać się do pierwszej piątki. A później zobaczymy, jak się rajd rozwinie, jak się sytuacja potoczy. Mnie już się coś stało. Zobaczymy, jak pójdzie dalej reszcie, czy będą mieli problemy, czy nie.
Kuzaj i Górski przez pierwszą połowę dnia borykali się z kłopotami technicznymi będącymi konsekwencją uderzenia w krawężnik. Auto prowadziło się źle i stąd trochę słabsze rezultaty. Mimo wszystko po 7 odcinkach byli na czwartym miejscu.
Jakie oczekiwania przed rajdem? Znowu na piątą pozycję, czy...
Tak jest. Meta, piąte miejsce, a co wyżej to sukces.
Załoga Gieruszczak-Skorupa powstała niespełna tydzień przed rajdem, dlatego nie było mowy o jakimś poważnym ściganiu się z konkurencją. Jechali szybko, ale nie ryzykowali ani przez moment. Po 7 odcinkach specjalnych zajmowali piąte miejsce 2,5 minuty za liderem.
No, ważna jak każda impreza w Polsce. Oczekiwania przede wszystkim być na mecie, jechać spokojnie, bez problemów technicznych, swoim tempem i wtedy wszystko będzie grało na pewno.
Fuchs i Madej niestety nie mogli jechać tak, jak oczekiwano. Na pierwszych kilometrach okazało się, że silnik nie działa jak należy, a do tego błąd w doborze przełożeń skrzyni biegów spowodował, że auto nie przyspieszało. Przez te kłopoty para zajmowała dopiero 9. pozycję w połowie pierwszego etapu.
Bardzo dwa różne dni. Myślę, że to będzie mocno decydujące, jak to umie samochód ustawić, jak to będzie umiał technicznie to rozwiązać, jeżeli chodzi o jazdę te dwa dni. Trzeba mocno się przestawić. Także.
W grupie N Herba i Rate od początku mieli problemy ze ślizgającym się sprzęgłem. Na pierwszy OS założyli też nieodpowiednie opony, na których musieli jechać przez kolejne dwa odcinki, bowiem strefa serwisowa znajdowała się dopiero po trzech próbach. Jednak mimo to, że nie mieli innego wyjścia, jak jechać ostrożniej i wolniej, i tak prowadzili w NC.
No, nareszcie jedziemy tak jak trzeba, myślę, dynamicznie i dobre hamowania. Mamy opony na ten rajd, także myślę, że powalczymy.
Niestety dachowanie na odcinku numer 3 wyeliminowało Pinelesa i Wodniaka z rajdu. Dobrze, że nic im się nie stało.
No co, czuję się dobrze, ja jako się czuję dobrze, samochód, żeby się tylko poczuł dobrze dzisiaj, bo jest bardzo gorąco. No co, no, skrzynia biegów jest nowa, po Elmocie wymieniona na całkiem nową, no co, nie mogę narzekać. Opony mam na ten rajd. Myślę, że przeatakujemy.
Stec i Bromkę próbowali atakować zgodnie z zapowiedzią. Jechali optymalnie, szybko, a mimo wszystko regularnie przegrywali odcinki z Herbą. Po 7 OS-ach druga lokata w grupie N ponad minutę 20 za liderem.
Tak, no udało nam się odbudować samochód. No nie wyglądało to tak poważnie, jak chodziły słuchy. Samochód dało się wyklepać, wyremontować, także jesteśmy cali przygotowani i sprawni.
Kuzyni Dytkowie rozpoczęli od trzeciego miejsca w klasie na OS-ie drugim. Samochód spisywał się na początku dobrze, lecz po kilku odcinkach zaczęła szwankować turbina. Mimo to kolejne próby przegrywali z konkurencją dość nieznacznie, a na odcinku siódmym zajęli drugie miejsce. W połowie dnia trzecie miejsce w klasie, niecałe 6 sekund za Zbyszkiem Stecem.
Wiemy, że rajd polski jest rajdem Polski, tu się liczy doświadczenie, odcinki długie, nie można po prostu przeszarżować, po prostu trzeba jechać tak, jak kierowca potrafi i żeby się zameldował jutro na mecie.
Stec i Maciejewski jechali, jak to się mówi, swoim tempem. Na OS-ie numer 4 mieli kłopoty i stracili ponad minutę. Kolejne odcinki jechali coraz szybciej i po 7 próbach byli na czwartej pozycji w grupie N.
Faworyci jednej osi, Sibera i Gross, wygrali w klasie pierwsze dwa odcinki tego dnia. Na trzecim ulegli Kucharowi. Od kolejnego nie jechali na 100%, bowiem zepsuła się szpera w ich aucie. Po 7 OS-ach druga pozycja w F2.
Cieszę się, że startuje pan Sibera Octavią. Oczywiście nie liczę, że zdołam z nim wygrać, ale myślę, że przynajmniej będę mógł sprawdzić, ile jeszcze mi brakuje do kogoś, kto startuje w Mistrzostwach Świata.
Okazało się, że polsatowcy Kuchar i Szczepaniak jadą rewelacyjnie. Wygrali z Siberą odcinki 4 i 5, kiedy jeszcze jechał sprawnym autem, oraz 6 i 7. W połowie dnia prowadzili wśród aut napędzanych na jedną oś, a w klasyfikacji generalnej zajmowali szóste miejsce. Gielata i Baran pożegnali się z rajdem już na OS-ie numer 4. Urwana szpilka w kole spowodowała, że dachowali i nie powrócili już na drogę.
To jest prawdziwy rajd, prawdziwe odcinki specjalne, choć szybkie, ale jednak ilość zakrętów trudnych, każdy zakręt różny, dużo, dużo zakrętów przez szczyt niewidoczny.
Znakomicie rozpoczęli rajd Ficoń i Kusiak. Na OS-ach drugim i trzecim pokonali Kuchara, przegrywając jedynie z Siberą. Potem zaczęli ustępować konkurencji, ale widać było, że coraz lepiej czują samochód. Po 7 OS-ach trzecie miejsce w ośce.
300! Prawy łuczek! 400!
Sztuka i Cieślar od piątego odcinka nie mieli już konkurencji w A6. W F2 zajmowali czwartą pozycję. Druga połowa dnia była chyba trudniejsza, mimo że trasa nie zmieniła się. Jednak upał dawał się zawodnikom mocno we znaki. Wewnątrz aut było chyba ponad 60 stopni. Hołowczyc i Fortin do końca dnia wygrali wszystkie odcinki z wyjątkiem 12 i oczywiście prowadzili. Gryczyński i Burkacki ustępowali im po kilka sekund na każdej próbie, utrzymując równe, szybkie tempo. Po pierwszym etapie plasowali się na drugiej pozycji nieco ponad półtorej minuty za Hołkiem. Kulig i Baran niestety nie ukończyli rajdu. Na dziewiątym odcinku specjalnym wpadli do rowu dwukrotnie dachując. Kibice postawili auto na koła, ale w momencie uruchamiania silnika samochód stanął w płomieniach. Załoga zdołała wydostać się, a Ford doszczętnie spłonął.
Kuzaj i Górski po zreperowaniu auta gonili czołówkę. Wygrali nawet 12. odcinek specjalny. Po pierwszym etapie byli na trzecim miejscu, minutę za Gryczyńskim. Nie uległ zmianie styl jazdy Gieruszczaka i Skorupy. Podróżowali spokojnie i po pierwszym etapie znajdowali się na czwartym miejscu, ponad 5 minut za Hołowczycem. Do wszystkich kłopotów Fuksa i Madeja doszedł jeszcze pożar na Pekacu po 9. OS-ie. Dlatego nie dziwi odległa 8. pozycja po pierwszym dniu. W grupie N nadal świetna jazda duetu Herbarate i zdecydowane prowadzenie w generalce 7. miejsce. Stec i Bromkę na odcinku 12 postawili wszystko na jedną kartę. Niestety skończyło się wypadkiem, po którym obaj zostali odwiezieni do szpitala. Bromke wyszedł już tego samego dnia, natomiast obrażenia Steca okazały się poważniejsze i nadal przebywa pod opieką lekarzy. Paweł i Tomasz Dytkowie mieli coraz większe kłopoty ze szwankującym autem i tracili czas. Po pierwszym dniu trzecie miejsce w NC, ponad 5,5 minuty za Herbą. Wykorzystali to Stec i Maciejewski, którzy awansowali na drugie miejsce w NC. W jednej osi prowadzili Sibera i Gross, plasując się w rajdzie na piątym miejscu. Załoga Polsatu, Kuchar i Szczepaniak zajmowała drugie miejsce, 8 sekund za Czechami, w generalce szósta lokata. Trzecie miejsce wśród aut napędzanych na jedną oś dzierżyli Ficoń i Kusiak. Ich strata do lidera ośki wynosiła ponad 4,5 minuty. Czwarta pozycja w jednej osi należała do Sztuki i Cieślara, w rajdzie 11. miejsce.
Cześć, mówi Krzysztof Hołowczyc, oglądacie Motowiadomości.
Drugi dzień odbywający się na trasach rajdu Wisły nie zapowiadał wielkich emocji, a jednak je przyniósł. A to za sprawą załogi Hołowczyc Fortin. Polsko-belgijska para planowo wygrała pierwszy odcinek specjalny. Jednak na drugim stała się rzecz nieoczekiwana. Błękitno-białe Subaru uderzyło w barierę, rozbijając przód i urywając lewe tylne koło. Na próbie stracili ponad minutę. Na szczęście dla nich po tym OS-ie była strefa serwisowa. Mimo błyskawicznej naprawy zanotowali 4-minutowe spóźnienie i ich przewaga nad Gryczyńskim zmalała do 6 sekund. Kolejne odcinki 16, 17 i 18 Hołek i Fortin znów pojechali najszybciej, powiększając przewagę. Niestety na OS-ie 19 kolejne uderzenie w barierę spowodowało awarię układu elektronicznego i wycofanie się z rajdu. Na pocieszenie został im punkt za najwięcej wygranych odcinków specjalnych.
90. 3 lewy długi, śmiało, otwarty. Minus. 30. 3 prawy przyciąć ciasny, długi. 3 prawy przyciąć ciasny.
Nie wszystkim podoba się jazda załogi Toyoty, ale jednego nie można im odmówić – skuteczności. Tak było i tym razem. Po wypadnięciu Hołka Gryczyński i Burkacki dojechali do mety na pierwszym miejscu, odnosząc największy życiowy sukces.
No, rajd był na pewno ciężki, ale przy okazji bardzo szczęśliwy dla mnie, dlatego że wyjątkowo w tym rajdzie kłopoty miała czołówka i wielu dobrych zawodników miało wypadki, co ułatwiało nam zadanie. Myśmy jakoś na czysto przejechali ten rajd.
Kuzaj i Górski od początku drugiego etapu przypuścili atak na pozycję Gryczyńskiego. Jednak kiedy po pierwszych dwóch OS-ach zorientowali się, że raczej nie mają szans odrobić strat, pojechali już dla publiczności. Drugie miejsce w rajdzie, minutę i 32 sekundy za Gryczyńskim.
No, żałuję, że tak sobie skrzyżowałem, sam popsułem plany całemu zespołowi, bo była szansa na pewno walczenia o pierwsze miejsce w tym rajdzie. Rajd się poukładał bardzo dziwnie, ale jest drugie, więc już chyba nie ma co gdybać, było co było. Jest drugie i jesteśmy ogólnie zadowoleni.
Gieruszczak i Skorupa przejechali cały drugi etap, jak mówili później, bawiąc się doskonale. Trzecia pozycja, prawie 6,5 minuty za zwycięzcą.
Poszło dobrze, nadspodziewanie. No tak jak mówiliśmy na początku, że na piąte miejsce będziemy jechać i tak też się działo, byliśmy cały czas na piątym miejscu, no i po kolei najpierw Janusz, potem Krzysztof odpadł i no i sukces.
Fuchs i Madej jechali spokojnie do mety, modląc się, żeby auto przestało się psuć. Ósma lokata, ponad 16 minut za zwycięzcą. Herba i Rate także drugiego dnia dominowali Węce. Wygrali wszystkie odcinki specjalne w grupie N i oczywiście zwyciężyli w tej kategorii. W klasyfikacji generalnej znaleźli się na szóstym miejscu. Tym trzecim z rzędu zwycięstwem załoga Wargi bardzo zbliżyła się do tytułu Mistrzów Polski.
Trzeci w Mistrzostwach Polski, a druga eliminacja Mistrzostw Europy wygrana przez nas w grupie N, więc to musi cieszyć i my faktycznie jesteśmy bardzo zadowoleni. Wspaniała praca całej ekipy to procentuje. O sponsorze nie muszę mówić, bo to wszystko jest dzięki niemu się odbywa. Znaczy nie muszę <laughs> mówić. Więc my ten rajd jechaliśmy od początku w zasadzie bardzo szybkim tempem i to troszeczkę zaważyło na losach co po niektórych zawodników.
Duży sukces odnieśli Stec i Maciejewski. Dojechali do mety i to na drugim miejscu w grupie N. Do Herby stracili ponad 6 minut, a w klasyfikacji generalnej zajęli dziewiątą pozycję.
Trzecie miejsce w NC dla Dytków, w generalce 11. lokata. W jednej osi Sibera i Gross powiększyli przewagę nad Kucharem. Na mecie wyprzedzili Polaków o minutę i 5 sekund, wygrywając we F2. W rajdzie czwarta pozycja.
Včera to bylo těžké, protože nám nefungovalo auto úplně 100%.
Wczoraj było ciężko, ponieważ szwankował samochód.
Měli jsme problém s diferenciálem, který nefungoval, a dnes už problém nebyl.
Mieliśmy problem z dyferencjałem. Dziś jechaliśmy bez kłopotów. Załoga Polsatu, Kuchar i Szczepaniak nie zamierzała ścigać się z Czechami, bowiem interesowały ich Mistrzostwa Polski. Mimo iż przegrali z Siberą, to piąte miejsce w rajdzie i czwarte w Mistrzostwach Kraju to ich największy sukces w karierze.
Mamy piąte miejsce w ogólnej klasyfikacji i czwarte w polskiej generalce, co jest moją życiówą i jak jechałem na ten rajd, to nawet w najskrytszych marzeniach, nie wiem, no nie śniło mi się, że mogę tak wysoko skończyć.
Trzecie miejsce w jednej osi w rajdzie Polski zajęli Ficoń i Kusiak, w klasyfikacji generalnej siódma lokata.
Nie wierzyłem przede wszystkim, że można wypić tyle wody mineralnej, ile wypiłem <laughs> przez cały ten rajd, praktycznie po każdym odcinku pół litra wody. Świadczy to o tym, jakie warunki panowały w samochodzie przy tym upale, który był na zewnątrz. To po pierwsze. Niezwykle szybkie trasy, co również było na początku takim dość trudnym momentem przełamania się w tym samochodzie, jeżdżenia piątką, szóstką prawie cały czas odcinka specjalnego.
Sztuka i Cieślar, 10. miejsce w rajdzie i czwarte w F2. W N3 zwyciężyli Michał i Grzegorz Bębenkowie. W pucharze Peugeota 106 Krzysztof Koczur i Ryszard Ciupka. Nagrodę Fair Play od Mobila za oddanie skrzyni biegów przeciwnikom otrzymała trzecia załoga pucharu Opałka Ruciński. W pucharze Seicento triumfowali Grzegorz Grzyb i Jacek Ściciński. Szerzej o klasach za 2 tygodnie. A to zwycięzcy rajdu Robert Gryczyński i Tadeusz Burkacki. Do zobaczenia za 2 tygodnie też w poniedziałek.